Bez jeźdźca, za chwilę dżokej będzie dosiadał je już w boksie. I mamy całą siódemkę już w maszynie startowej. I ruszyły. Przez moment poprowadził Salwin, ale już na prowadzenie wychodzą Sagat. Sagat prowadzi. Na drugiej pozycji galopuje Ermanno. Bardzo blisko niego Pentagon, to jest czołówka. A więc Sagat, Ermanno, Pentagon. Te trzy konie. Na czwartej pozycji Salwin, na piątej Pradera, na szóstej galopuje SM Wajech i stawkę zamyka Eh Avira. Konie mają do pokonania jeszcze około 1400 metrów. Nadal ucieka Sagat. Sagat ma przewagę jakichś trzech długości nad Ermanno, do celownika 1300 metrów. Na trzecim miejscu już ta przewaga została zniwelowana. Sagat 1200 metrów przed celownikiem jeszcze prowadzi. Na drugiej pozycji Ermanno. Na trzeciej już tam jest blisko Salwin. Za nimi Pentagon. Za Pentagonem Pradera. Za nią SM Wajech i w odstępie za stawką galopuje Eh Avira. Pół zakrętu. No już zdecydowanie zmalała przewaga Sagata, ale ciągle jest pierwszy. Na drugiej pozycji po zewnętrznej Ermanno. Na trzeciej po wewnętrznej Salwin. Blisko nich Pentagon, reszta stawki. Eh Avira dalej galopuje za końmi. Na prostą wyprowadzi Ermanno. Ermanno środkiem toru rozpędza się Pentagon, blisko niego Salwin, a polem SM Wajech. Pentagon i polem Wajech i przy wewnętrznej Salwin. Pentagon, Wajech, Salwin, te trzy konie. Pentagon środkiem toru, polem wyłamujący mocno SM Wajech. Pentagon, SM Wajech. Te dwa konie. Pentagon ma przewagę 100 metrów przed celownikiem. Pentagon i za chwilę celownik wygrywa Pentagon, drugi SM Wajech, na trzeciej pozycji Salwin, na czwartej Pradera, piąty Ermanno, dalej Sagat i Eh Avira.